Wiewiórki i bobry mówią dzień dobry, siema. Przed chwilą byłem na polu, teraz już jestem przed obiektywem kamery przy moim biurku. Dziś pogoda piękna, dopisało jak diabli, po prostu wygrzało nas, złapaliśmy jakąś tam odrobinę opalenizny. No, oprócz opalenizny złapaliśmy kilka fajnych fancików, za momencik zobaczycie, co wyszło mi generalnie. Ze mną na polu byli Mateusz i Piotrek. Mateusz nakosił Rzymków, przywiózł chyba pięć albo sześć sztuk. Niestety same wycieruszki, jeden jakiś tam ładnie przychowany, ładnie zachowany. Pozostałe pozostawiają wiele do życzenia. Piotrek, no Piotrek dzisiaj system rozwalił, pociągnął dwa hamerki, chyba pensa z okresu Elizabeth pierwszej, tak przypuszczam, i półpensówkę. Oba w dosyć przyzwoitym stanie, na filmie będzie widać jednego, drugiego nie nagrałem. I wyciągnął element jakiś taki srebrny, prawdopodobnie to kawałek biżuterii, jakaś nabijka saksońska bądź też rzymska. Też ładna rzecz, też jest na filmiku, natomiast ostatniego jego fanta rzymskiej monetki nie mam. O, tam się mijaliśmy, nie udało mi się. Moje, jak już wspominałem, wszystkie fanty zobaczycie na filmiku, a ja, ja zapraszam Was do oglądania. Nic dodać, nic ująć. Zapraszam. I taki obrazek z początku Midweeku. Jak to wygląda. Tam z tyłu też są kary, nie? Samochody w znaczeniu. Mateusz i Piotrek tutaj są. I tam wszędzie są samochody. Samochody i samochody. No to konkurencja ostra. Bardzo ostra. Nie wiem, jeszcze tak grubego miniłyka to ja nie widziałem. Buszujący zbożu trzy, Mateusz na horyzoncie, tak. A tam, a tam, ja tutaj chodzę z misją Rzym, jak zwykle szukam tego swojego srebrnego denara. Chodzimy w takim zbożu. Takie zboże. I na razie denara nie ma, ale Wylazło coś innego, co ostatecznie też cieszy. Co ostatecznie też cieszy dosyć mocno. A mało tego, mało tego, widzę. A ja nawet chyba wiem, co to wylazło. To mi wygląda, czekajcie, przesunę troszeczkę. I wracam, sorry. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie to jest, to jest, moi drodzy, Jakub. Jakub pierwszy Stuart. Pewnie różyczka, ale fajnie. U Gary'ego miałem takiego dziurawego hamera, teraz mam chyba całego. I to jest genialne. To jest genialne, a kiedy indziej dowiecie się dlaczego. Szukam dalej. No i kolejny dołek. Teraz to ja po prostu nie mam pojęcia, co to jest. Jest bardzo brudne. Po wielkości może to być jakiś saksonik, albo Rzymek, albo wycieruch. No, że wycieruch, no to raczej to jest gwarantowane, natomiast czy wycieruch rzymski, czy saksoński, to trudno mi rzec. No to okej. I tak. Dołek, w którym siedział minimek. Minimek wyszedł na pierwszy ogień, ale dołek nie był pusty. Siedzi coś jeszcze. Jest bardzo regularne. I ja to trzymam kciuki, żeby to był denar. Nie. Nie, guzik nie denar. Guzik nie denar. Już widzę mordkę. George. A że mam duże doświadczenie w ostatnim czasie z trzypensówkami, to ustawiam sześć pensów. A, George. Super srebro, sześć pensów. George, bardzo się cieszę. Nie krzywić się, cieszyć się, cieszyć się.
Zmieniliśmy pola. Na poprzednim niezbyt towar szedł. Było potwornie przechodzone. Po raz kolejny musiało być kopane. W tej chwili kopiemy na takim fajnym zoranym. Też nie jest za ciekawie z sygnałami, ale, ale pierwszy skoczył. Co by nie było. Znowu George'yk i, i znowu sześć penów. Jeszcze raz ujęcie na pole. Kopiący Midweek. Przestawiliśmy się na pole inne. Na początku byliśmy na polu obsianym wysokim zbożem. Tam wyszło troszkę Rzymu, troszkę innych rzeczy. Tutaj na tym polu troszkę większa bida. Mateusz, no ten Mateusz wyjął George'a w brązie chyba. Jeszcze nie wiemy, bo wymaga czyszczenia. Ja wyjąłem George'a sześciopensówkę i na razie nic więcej. Mnóstwo sygnałów, ale głównie śmieci. A mi się tak chce spać, żebyście nie uwierzyli. Pogoda się zrobiła ciepła, fajna i czaję się, zostawiłem kurtkę w samochodzie, tak żebym pewnie leżał tutaj i spał na miedzy. Dobrze.
Kamerowałem cię?
Tak.
Chcesz ten, tę bluzę?
Jeszcze jeden ciężki wiatrak na horyzoncie. Nie wiem, czy go widać w kamerze. Słychać zapewne tak.
No, pensówkę jakąś.
Aha.
Guziczek. E, jakiegoś takiego napa od spodni jeansów, nie wiem.
Aha. Aha.
Tu jak to jest ciekawe też, bo to jest taka jakby miedziana
Don.
Nabijki to one często takie wychodzą, no.
nabijka. To nie wiem, co też jest, ale to też jest jakaś taka element ciężki i to jest stary na pewno.
Mhm. Dzwonek od tego, od roweru.
Gdzie?
No, miał jak wiesz, chcie, jechał, chciał komuś zadzwonić, to, to mógł przywalić w głowę, no.
I proszę, jest piramidka.
To wiesz.
Piramidka jest kocur.
No to idę.
Czekaj, ciekaw jestem bardzo, czy to saksoński artefakt, czy, No, śliczna jest. Śliczna jest. Proszę, a pokaż jeszcze hamerka, jakbyś mógł, Piotrku.
Proszę. I no to zrobiło furorę dzisiaj. Ładnie to wyczyszczę w domu.
No.
I
I to też to najpierw wodą delikatnie, a potem w tę konserwę możesz to wrzucić, bo konserwa jest łagodna.
tylko wodą, nie, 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 nic, żadnych nic nie kombinuję.
Nic nie uczyni patynie.
Do tego płynu?
Tak.
Na pewno? To srebro?
Tak. On jest typowo dedykowany do srebra. Czekaj, bo ja sobie tylko teraz powiększyłem, to ja też więcej widzę.
Dobra, to ja już kończę to.
Co ja zaraz jeszcze przez lupę spróbuję zobaczyć, bo...
Ja też bardzo chętnie będę przez lupę.
No, to tego, tego, tego gościa jego znacie już.
Dziękuję. Tak, to ja.
Na tle nieba tego w ogóle nie widać.
Drugi hammer w życiu. O Jezu! Drugi hammer w życiu, tym razem czytelny.
Tym razem widać, co to za hammer. Dobra. Śmigłowce nam cały czas gdzieś tam w tle towarzyszą. Pole jest nieszczególne. No ale Piotrek ma hamera, Mateusz już chyba trzy Rzymki. Ja mam dwa George sześciopensówki, jednego hamerka i teraz wyskoczył drugi, tylko ten jest w fatalnym stanie. Ten jest zdecydowanie w stanie fatalnym, agonalnym, czy jak to zwać, ale sreberko jest sreberko. A czterech w ciągu jednego dnia to już nie pamiętam, kiedy mi się udało pociągnąć. Pozdrawiam, może będzie kolejne.